I yo, z MaklerGames i lecimy z Modern Warfare 2 beta, 2 dni do końca i 6 godzin. W tym przypadku oczywiście dodali nowy tryb, jest to tryb Znajdź i Zniszcz, także zobaczymy, jak wielkim oczywiście jestem noobem jakby w tym kodzie, jeśli chodzi o Znajdź i Zniszcz, bo rzadko gram, a zwykle jest fun. No i też stworzyłem nową klasę, w sumie taką idealną po Znajdź i Zniszcz, jeśli chodzi o perki i tak dalej. No broń może nie idealna, bo to bardziej jakiś SMG czy karabin by był oczywiście najlepszą opcją. Lecz jak na razie to ogólnie mało broni jest do levelowania, więc gramy tym oto LMG-kiem. Sakin MG38 i jakby pistolet jest nieważny, bo jakby i tak przecież jakby nie da się levelować, co jest bez sensu. Mamy błyskowy, penetrujący, chociaż to był wolałbym granat, ale spoko. A w sumie niech będzie, też minę każdy używa oczywiście, jak utrzymuje pozycję, o to w sumie tutaj chodzi, żeby się nie ruszać w tej grze. Martwa cisza, co jest w ogóle ciekawe, z tym perkiem. Okej, chyba mi się klasa zepsuła, ale tworzyłem klasę, która... O! O, nie, podobna, czekajcie. Dobra, mamy klasę właśnie, która jest jakby pod dosłownie cichacza, dosłownie. To są jedne z najlepszych perków jakby, jeśli chcesz mieć martwą ciszę, ponieważ masz, nie dość, że sprintujesz jak powalony, widzisz wrogów, śledzisz ich, no i masz wiadomo, szybkość jakby ładowania to jest ogólnie dosyć ważne, ponieważ to ładowanie jest no straszne, szczególnie, że nie da się anulować jakby cancel reloading nie istnieje w tej grze, co jest słabe. I oczywiście tu mam jeszcze podkręcone tempo, z czego mogę mieć dwie martwe ciszy i one się szybciej ładują, oczywiście dopiero pod koniec meczu, szczególnie Znajdź i Zniszcz, jako że ten tryb jest o wiele wolniejszy. No i każdy kampi, każdy się, kto rusza, jest powiedzmy za to karany, a ten, kto nie rusza się, no jest po prostu wynagradzany, bo audio jest idealne w tej grze, więc no to <laughs> jest śmieszne. Ale lecimy, Znajdź i Zniszcz, zobaczymy, jak pójdzie. Tu mamy jeszcze dzienne wyzwania. Wykonaj zabójstwa, jeden strzał, jeden trup, to bym musiał ze snajperki headshota walnąć na przykład. Dwa razy trafienie w głowę z pistoletu, okej, może się uda. Jak widać level 15 jest 30 maksymalny, raczej nie wbije, bo nie mam tyle czasu po prostu, żeby zagrać w betę. Niestety, w 2 dni, więc no nie bardzo, jakby beta jest do 26, nie? A więc teraz jest weekend, 24, więc w poniedziałek się kończy o 19 godzinie, tak? Tak na to wychodzi, więc no nie bardzo zdążę. Ale spoko, zobaczymy. Zobaczymy, o już mamy myszki, o Boże, myszka, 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 ja pierniczę. Ogólnie dosyć proste jest podłączenie myszki do konsoli, jakby podłączysz i grasz tak, jakbyś grał na PC-cie. Więc no okej, najlepsza mapka. Farma i ta, te dwie moje ulubione. O nie! O nie, co tu się dzieje? Ktoś tu śpiewa na jakiejś gitarze. <laughs> Śpiewa na gitarze. Nie, wycisz mi ich. A, w sensie nie! Come on, okej. <laughs> Jakiś Jowi 915. Dobra, zobaczmy, jak te LMG, z czym to się je i w ogóle.
Zniszcz.
Nice i zniszcz.
Szabla 1. Podłóżcie ładunek przy celu i zdetonujcie go.
Dobra, szabla 1.
Udało ci się zabezpieczyć bombę.
Czemu ten koleś jeden jest zielony w moim teamie? Nie mam pojęcia. Mam tak wolną broń. O nie, oni już tu wiedzą, bo pewnie dostali hitmarker, że ja tu jestem. Dobra, dawaj, działać. A, jest czysto. Plantować, a nie. Tu wróg.
Checking right. Dawać, dawać, kurwa, plantować, panowie. Co za noob. No ale chujek, ładnie. Nie! Nie! Ale zjebałem. Ja pierniczę. A miałem, wiecie, już byłem tak pewny na 100%, że mam typa. Jelo i nie ma. Tu nie ma reanimacji, co w ogóle. W tym innym trybie knockout była reanimacja, z czego to wiadomo, to jest normalne, znajdź i zniszcz, czego tutaj nie ma takiego czegoś. Ale nie mogę się doczekać w ogóle znajdź i zniszcz jakby trzeciej osoby, nie?
Przegraliśmy tę rundę. Szykujcie się na kolejną.
Ma niby gdzieś tam kiedyś być, nie wiem, czy w becie, czy na premierę. No jakby w becie dali, ale no nic.
Shut up, pussy.
Zjebałem. Oni mnie nie słyszą generalnie, ja tutaj się jakby wyciszam, w sensie odciszam. Mogę się odciszyć w każdym momencie, także no. Też fajnie, że w ogóle bombę można opuścić. Patrzcie, jak podniosę, można opuścić, o, bum i leży, nie?
Udało ci się zabezpieczyć bombę. Masz bombę.
Mam bombę. Okej. Ogólnie ta broń nie bardzo, nie? Ta broń nie bardzo. Zabijaka ze mną jest kurwa w grze? Ej, ja sobie robicie. <laughs> Zabijaka do mnie dołączył. Ej, mówię, o co chodzi? <laughs> Jo, zabijaka się ma. <laughs> Jak to się stało? O nie! A! <laughs> Zabijak!
Magia, dołączyłem, bo mi się nudziło.
Ty, ja nawet nie wiedziałem, myślałem, że cię znalazłem w meczu, nie? Tak randomowo. O, fajnie, zostałem sam. Nie używam LMG. <laughs>
O.
Przegraliśmy, nie powtórzmy tej klapy.
Easy.
Ej nie, ja kurwa wczoraj 5 godzin od 15 poziomu siedziałem do 25.
No to nieźle. Jakby co, to się kameruje, nie? <laughs> Ty, ja używam tego shotguna, nie?
Dobra. <laughs>
Bo w ogóle ten i... Znaczy tego shotguna, tego LMG, takie gówniane ta broń.
Tak, niestety.
Muszę zmienić.
Przy celu i wysadźcie go, szable.
Ej, i nie wiem, co się dzieje, ale mi się same broń zmieniają, jak gram na klawiaturze i myszce.
To może być bug, no.
No, nawet w Warzone ja to mam, więc grubo może być.
Aha. Dobra, chyba jeszcze jeden tam jest. Ja bym nie puszował.
No. No. Uj, granat.
Ja odpalam martwą ciszę i idę drugą stroną.
Dobra. A dobra, kurwa, nie wiem. Klawiatura mi się odłączyła całkiem.
No to nieźle.
Oj, chuj, no i zginąłem.
Jeszcze trzech.
Ech.
Kto ma bombę?
Bombę ma... No ty masz bombę.
Spawn.
W rękach, dokończ misję. Została minuta.
Z tego się tak się wolno celuje.
Podkładamy bombę w brawo. Przygotować się.
BSP w gotowości. Szybkie dłonie działają.
O, na górze był.
O kurwa.
Sorry.
Przegraliśmy tę rundę. Szykujcie się na kolejną.
Co za gnój.
Oni są wszędzie i nigdzie zarazem.
No wiem, ale jak słychać kroki, to idealnie to jest śmieszne, nie?
Tak.
<laughs> W żadnej grze, nawet Modern Warfare 2019 tak idealnie nie słyszałem.
Zamiana stron.
No ja właśnie też. Grałem z Cyberpsami, jak miałem jeszcze to
No.
Znajdź i zniszcz.
PS+, to... Kurwa, jeszcze dwa poziomy.
Team, get to work.
Do wszystkich szabel, brońcie celów.
Dwa poziomy i 30 będzie.
No. Ja tego w ogóle Jowisza wyciszyłem, bo on tam na gitarze śpiewał czy coś tam. <laughs> Dobra, BSP leci.
Przyjąłem.
No.
BSP działa nad obszarem walk.
W domu.
W tym domku mogą być.
Wrogi BSP w sektorze.
Na górze jest.
O, jest, dostał, dostał, dostał.
Oni też mają.
Jest góra, dostał moje intermitent.
Oni mają BSP. Aj, obity w domku.
Jeden dół.
Nie, ja zmieniam broń.
Dwóch na dole było dojechali.
Uwaga, BSP Tym razem przegraliśmy, nie powtórzmy tej
Właśnie. Całe mi te, co mi do zrobienia zostało?
Ja pierdolę, rozjebali nas. Do zera.
Tak.
<laughs> Myślałem, że do 6 się gra. Nie, do 6 się gra, dobrze?
No do 6.
A no.
Znajdź i zniszcz.
Tak, do 6.
Myślałem, że koniec meczu. Dobra, zmieniłem tego, klasę.
Szabla 1. Chrońcie cele.
Tutaj...
Teraz albo muszę po prostu zadać obrażenia 5 razy tym, kurwa, nie smokiem, tylko gazem O kurwa.
Na długiej. Kurwa,
Gazem łzawiącym mam zabić 38.
cały tam team. Na długiej.
Chuj, chuj. Uważaj, jeden noku.
Ała, ała, kurwa, jeszcze dwóch.
Wróg wystrzelił pocisk manewrujący.
Ja. I hitmarker. Dziękuję.
Wróg podłożył bombę w Alfie.
No, niestety. Ej, ej, plant.
To jest kurwa one shot.
On nawet nie słyszę, bo ja mam go wyciszonego. <laughs> Oj, teraz go odciszyłem.
Chuj, spróbuj.
On ma 19 sekund, 90 seconds, bro. Ale ten, tak jest taka fajna kombinacja, jak masz martwą ciszę, nie? I masz perk na czwartym, że ci bardzo szybko ładuje martwą ciszę i masz je dwie, nie? To jesteś, no ciągle niesłyszalny, nie?
Przegraliśmy tę rundę. Szykujcie się na kolejną.
Bo ciągle możesz tym spamić. Też dobre. Najgorsze jest to, że ten czwarty perk się pod koniec meczu zdobywa, nie? No w Team Deathmatchu szybciej, nie?
Tak.
O wiele szybciej, ale...
No TDM nie ma już, tylko inwazja jest. No, oprócz tego młynu trzecioosobowego, ale...
No.
Ja pierniczę, nie mówcie, że 6-0.
Przedpole wokół celów.
<sighs>
<laughs> No kurwa do zera będzie.
Co za team.
Ja tylko dwa winy zaliczyłem dzisiaj, ja gram, nie wiem, od 10 chyba.
Mhm.
Kurwa.
To moja pierwsza gra dzisiaj, nie? <laughs> W domku?
Tak, no tak, no siedzi na balkonie. Ty gdzieś.
Skoczył. No. A gdzie reszta? Nie żyją?
O kurwa, czterech to jest.
Podłożyli bombę w punkcie Alfa.
No, broniłem tego alfa, ale sam nie dałem rady. <laughs> No, ładnie, nice. And one inside the house, or first floor. Wow. To nieźle.
Misja nieudana. Wracajcie do
Oj chuj.
No to niezły mecz pierwszy. <laughs>
6-0.
To niezła prezentacja Znajdź i Zniszcz. <laughs> Pierwszy mecz. No nic, czasem podwoziem, raz nadwoziem, raz podwoziem, jak to się mówi, jakoś tak, nie?
Niestety trzeba się będzie do tego przyzwyczaić.
<laughs>
Ej właśnie, a chyba z Warzone 2 DMZ ma być od razu w tym.
Tak, znaczy w połowie pierwszego sezonu. Dobra, moi drodzy, to było tyle.
Aha.
To jest podstawowy przykład, jak bardzo można dostać w pierdziel.
Bo to właśnie nie wiem, czy DMZ sobie prędzej będę grał, czy tego. To 2-0 Warzone.
No wiecie, jakby to będzie to i to, nie? W sensie, to nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało, ale to będzie niby na tej samej mapie co Warzone, czyli na tej samej mapie co Warzone 2, więc... No, zobaczymy. Się dowiemy.
Czy taki Tarkov niby.
Tak jak masz grabiec, nie? Że jakby inny tryb, ale nie do końca to będzie inny tryb, tylko... No, zobaczymy. O nie, tej mapy to ja nienawidzę, szczerze mówiąc, to jest... Okej, ta mapa nie jest najgorsza, bo najgorsza moim zdaniem jest ta muzeum. Ta jest jeszcze, ale mogę zagrać, dobra, niech będzie.
Hmm?
Ale dobra, moi drodzy, to byłoby tyle.
Czy tu są... Tu aż tak dużo spotów do kampienia nie ma, więc...
Także...
Według mnie przynajmniej.
No. No. Dobra, także to byłby <laughs> Znajdź i Zniszcz. Prezentuję wam i co? Kończymy film, ponieważ... Także no, na razie, MaklerOut.
Kurwa.